Witam Państwa w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. Dzisiaj poza bieżącymi wiadomościami z rynku małych i średnich firm budowlanych przyjrzymy się pewnym analogiom pomiędzy kosztem budowy domów a cenami mieszkań na rynku pierwotnym. Zobaczymy, jak te różnice wyglądały w poszczególnych latach i czy prawdą jest to, o czym mówią media, o czym mówią też niektórzy deweloperzy, że są tam możliwe tak wysokie marże. Oczywiście między tymi kosztami są troszeczkę inne technologie, trochę inny sprzęt jest zaangażowany, ale też są trochę inne rozliczenia tego metra kwadratowego. Jeśli chodzi o rynek budowlany, tutaj nadal nie jest źle, chociaż ten rynek troszeczkę się zaczyna pogarszać, ale jak na razie notujemy ten miesiąc jako jeden z lepszych w tym roku, jeśli chodzi o inwestycje budowlane, zwłaszcza inwestycje wykończeniowe, i znacznie więcej jest tych inwestycji prywatnych. Natomiast tym budowom towarzyszą zatory płatnicze. Te zatory płatnicze w budownictwie w ogóle dotyczą już wszystkich, i producentów, i hurtowni, i generalnych wykonawców, i podwykonawców, małych firm, średnich firm. Generalnie można powiedzieć, że te zatory są największe od początku tego roku. Takich zatorów płatniczych jeszcze w tym roku nie mieliśmy. No i jeżeli ten węzeł się nie rozwiąże, i może się zdarzyć, że wiele przede wszystkim małych i średnich firm, czyli tych najsłabszych, stanie znowuż przed decyzją o upadłości. Nic tak nie pogarsza kondycji finansowej, jak niezapłacone pieniądze za wykonaną pracę, czy materiały, czy usługi. A to niestety się dzieje i opóźnienia płatności mają nie tylko te duże budowy, ale także te małe. No i kłopoty z odzyskaniem pieniędzy mają także małe firmy od prywatnych inwestorów. No i to jest niebezpieczne, czyli budujemy więcej, ale coś słabo za to płacimy. Zapraszam Państwa na wiadomości. Po dużym szczycie koniunktura słabnie w październiku. Tak jak ocenialiśmy w ubiegłym tygodniu, duży skok inwestycji z upływem miesiąca będzie coraz słabszy i tak się dzieje. Nie znaczy to jednak, że rynek budowlany się załamał, a raczej pokazał właściwe swoje oblicze. Koniunktura jest więc nadal na wyższym niż średnia w roku poziomie, a zamówienia w branży wykończeniowej i budowy domów jednorodzinnych świadczą o wzroście inwestycji prywatnych. Także w handlu zakupy klientów są największe od wiosennego szczytu.
Wzrost inwestycji zwiększył zapotrzebowanie na robotników w firmach, co niestety podniosło koszty pracy. Na razie firmy kompensują ten wzrost kosztów wzrostem cen usług, co utrzymuje tą średnią rentowność prac na najwyższym od kilku miesięcy poziomie. Dzieje się to jednak nie bez problemów finansowych. Zatory płatnicze, które pojawiły się już pod koniec września, w tej chwili należą do największych w tym roku. To bardzo niebezpieczna sytuacja, która przyspieszy upadłość słabych finansowo firm. Tym bardziej, że rynek budowlany nie jest regionalnie wyrównany, a największymi beneficjentami obecnej koniunktury są głównie takie województwa jak mazowieckie, małopolskie czy śląskie. W województwach wielkopolskim, dolnośląskim czy lubuskim mamy do czynienia z poważnym spadkiem inwestycji. Trochę wzrosła liczba firm dyspozycyjnych dla inwestorów w najbliższych 3 tygodniach, bo tak to mierzymy, wysyłając do firm ankiety. Jednak jak przyjrzymy się tym danym głębiej, to widać, że powoli w ciągu roku ta dyspozycyjność firm spada, a to oznacza, że inwestycji przybywa więcej niż możliwości wykonawczych firm budowlanych. A dzisiaj postanowiliśmy sprawdzić, jak się mają korelacje pomiędzy kosztem budowy domów publikowane u nas na portalu z umów, które przechodzą przez nasze firmy, a ceną mieszkania na rynku pierwotnym. Te ceny są publikowane przez Narodowy Bank Polski. Takie zestawienie pomaga nam stwierdzić, jaki jest koszt też podwykonawczy. No nie oszukujmy się, wszyscy deweloperzy, którzy budują, w większości korzystają z firm podwykonawczych, a więc ceny przede wszystkim usług budowlanych są bardzo zbliżone, a być może nawet niższe na rynku. To samo dotyczy cen materiałów budowlanych. Duża organizacja potrafi wynegocjować sobie niższe ceny, ale my przyjęliśmy takie ceny, jakie my mamy, jeśli chodzi o koszt budowy domów i koszt budowy 1 metra kwadratowego mieszkania. Przyjęliśmy także również koszty gruntów, które w ostatnim czasie mocno rosły.
Na tym wykresie jednak pokazujemy, że tak powiem, gołe ceny, czyli to jest cena 1 metra kwadratowego wybudowania domu, a to jest cena 1 metra kwadratowego mieszkania. Jak widać, do tego 17 roku te ceny były w miarę ze sobą powiązane, czyli utrzymywały się na tym samym poziomie. Rozdźwięk dopiero nastąpił w 17 roku. Tutaj ceny mieszkań wyraźnie już zaczęły odlatywać w górę i mimo że koszt budowy domów rósł również, bo rosły koszty pracy, bo rosły ceny usług, rosły ceny materiałów, to jednak cena 1 metra kwadratowego mieszkania rosła znacznie szybciej. Największy rozdźwięk, no, z tego co widzimy, to był 21-22 rok. No i teraz w 24 również ta różnica jest znaczna, ale koszty związane z budową są trochę inne. Są bardzo wysokie ceny gruntów i stąd za chwilę pokażemy, te marże w tym roku już nie są tak duże, jak były na przełomie 21-22 roku, czyli w tym okresie, można powiedzieć, tej pandemii. Tutaj już prezentujemy marże, jakie brutto oczywiście, czyli one są i przed opodatkowaniem, jeszcze dodatkowymi kosztami, którymi mogą być obarczeni deweloperzy, czy budujący w ogóle mieszkania wielorodzinne. Ale z tego wyraźnie widać, że te wysokie marże, jeżeli one w ogóle są, to one już były wcześniej, już były w roku 2013. Oczywiście nie tak duże, jak pojawiły się w roku 20, 21, 22. No tutaj wyraźnie te marże wzrosły co najmniej o 5, 6, może nawet 7%. W 2023 roku widać też wyraźny spadek, ale po ogłoszeniu kredytu 2% ceny mieszkań zaczęły rosnąć i te marże również wzrosły. Stąd niektórzy deweloperzy twierdzili, że te marże już muszą takie zostać, że one będą jeszcze wyższe. Nie chcę powiedzieć przez to, że to jest zysk deweloperów, bo tak pewnie nie jest. Natomiast no, różnica między kosztami budowy a ceną mieszkania jest znaczna, nawet jeżeli bierzemy pod uwagę bardzo wysokie koszty gruntów w tej chwili. Tych gruntów nie ma, te koszty oczywiście rosną, ale no, ceny mieszkań urosły jeszcze mocniej. Także no, jest to bardzo dobry biznes. Mieszkania, budowa mieszkań to jest bardzo dobry biznes. Nie ma się co dziwić, że tutaj to lobby deweloperskie tak zabiega u naszych polityków, bo możliwy jest dosyć spory zysk z takiej inwestycji. Jak rozmawiamy z firmami, które są takimi mniejszymi deweloperami, budują na działkach nieduże takie, powiedzmy, wille wielorodzinne, no to jakby jeżeli patrzymy na te marże, to gdzieś ten zysk jest bardzo zbliżony do tego, co prezentujemy na wykresie, więc nadal jest to wielki biznes, bardzo opłacalny i to Państwu dzisiaj chcieliśmy pokazać, bo z czystej ciekawości chcieliśmy zestawić te dane i zobaczyć, czy to jest w ogóle możliwe, tak? Bo mówiło się o marżach 20%, 30%, oczywiście o 40% mówi się od dawna. Wynika to jednak z ciągłego wspierania budownictwa mieszkaniowego wielorodzinnego, bo pewnie gdyby tego nie było, to te marże by tak wysokie nie były. One by były bliższe temu budownictwu jednorodzinnemu, a tak po prostu te różnice są no, naprawdę bardzo duże. Być może teraz dochodzimy do takiego okresu wspierania budownictwa tego deweloperskiego, co nie znaczy, że nie będziemy dalej wspierać budownictwa mieszkaniowego. W to jakoś nie wierzę. Bardziej myślę cały czas, że będziemy szli w kierunku budownictwa komunalnego zasobów mieszkaniowych miast. Również jest to niebezpieczne, bo grozi to także różnymi patologiami. Jeżeli najmem będzie zajmować się jakaś administracja, no to wiadomo, że w grę zacznie wchodzić jakieś załatwianie tych mieszkań na wynajem i tak dalej. Ale pojawi się jakby trzeci gracz na tym rynku i to może spowodować, że spadną zarówno ceny najmu mieszkań, jak i ceny transakcyjne. No, jesteśmy ciekawi, co rząd wymyśli w przyszłym roku. W tym roku raczej żadnych zmian nie będzie.
Chociaż jak Państwo widzicie na wykresie, ceny mieszkań nadal są no, bardzo wysokie, tak? Koszt budowy domu wyraźnie się tutaj wypoziomował. To <laughs> cena jednego metra kwadratowego mieszkania no, wzrosła w sposób horrendalny. No tak, proszę Państwa, trudno jakby przymknąć oko na te analogie, które są pomiędzy kosztem budowy domów przez indywidualne osoby, a ceną mieszkań na rynku pierwotnym. Tu trzeba wziąć pod uwagę, że te rozbieżności mogą być większe i mniejsze. Przyjęliśmy średnie koszty budowy i średnie ceny mieszkań publikowane przez Narodowy Bank Polski. Każdy musi sobie wyrobić sam opinię na ten temat. Myślę, że widać było, że od tego roku 17-18 te ceny wyraźnie się rozjeżdżają między budownictwem indywidualnym a mieszkaniami. Zapraszam Państwa na wiadomości w przyszłym tygodniu. Myślę, że sięgniemy po jakieś bieżące wydarzenia, które są już ważne w budownictwie. Zobaczymy też, czy jest poprawa, jeśli chodzi o zatory płatnicze, czy nie. Być może trzeba będzie się także zająć tym tematem. Zapraszam więc Państwa za tydzień. Na pewno przyjrzymy się jakiemuś ważnemu tematowi dotyczącemu budownictwa. Zapraszam.